Przyznam Ci się do czegoś. Ta mysz odmieniła moje życie. Do tej pory wydawało mi się, że jestem fanem ciężkich myszek. Mysz powinna ważyć minimum 100 gramów, tak abym czuł jej ciężar na podkładce. Logitech Pro X pokazał mi, że okłamywałem sam siebie. Ta mysz waży niecałe 63 gramy. Nie jest zbyt duża, ma tylko dwa dodatkowe przyciski z boku i stała się moim ulubionym gadżetem, bez którego nie wyobrażam już sobie więcej gier. Zobacz moją recenzję bezprzewodowej myszki Logitech Pro X, a może sam się w niej zakochasz. Zaczniemy od szybkiego unboxingu. Myszka trafia do Ciebie w stylowym, ciemnym kartonie. Na boku znajdziesz specyfikację techniczną tej myszki, natomiast z tyłu są lekko połyskujące cechy kluczowe, jak sensor czy waga. Po zdjęciu kartonika Twoim oczom od razu ukazuje się Pro X. W zestawie z myszką otrzymujesz jeszcze odbiornik USB do połączenia bezprzewodowego, kabel do ładowania myszki, który jest także przedłużaczem do połączenia odbiornika USB, spodnią przysłonkę, która może być dodatkowym ślizgaczem, cztery taśmy, które możesz nakleić na mysz, aby poprawić chwyt, na lewy i prawy przycisk myszy oraz na lewy i prawy bok, ściereczkę do aplikacji tych taśm, naklejkę Logitech G, skróconą instrukcję obsługi. Czas, abyś dokładniej poznał bohatera dzisiejszego filmu, Logitech Pro X Superlight. Pro X jest aktualnie najlżejszą myszką w ofercie Logitech. Mój konkretny model waży jedynie 61 gramów. Wyobraź sobie, że to mniej niż jedno jajko, które zjadam na śniadanie. Na myszce znajdziesz główne przyciski, lewy oraz prawy, kółko przewijania oraz dwa dodatkowe przyciski na lewym boku. Jej wymiary są niewielkie, szerokość 63 mm, długość 125 mm, wysokość w najgrubszym miejscu to około 40 mm. Jest ona symetryczna, nie jest profilowana w żadną stronę i jedynie boczne przyciski wyróżniają lewy bok myszy. W mojej dłoni leży ona niesamowicie komfortowo. Główne przyciski są duże i kliknięcie jest łatwe i dobrze wyczuwalne. Przy naturalnym ułożeniu ręki mój kciuk spoczywa na przednim bocznym przycisku myszy. U góry jest jeszcze dioda LED, która informuje Cię o poziomie baterii. Świeci na zielono, gdy poziom baterii jest wysoki. Gdy zobaczysz czerwoną diodę, będziesz wiedział, że czas naładować mysz. Na spodzie są trzy ślizgacze. Możesz wymienić zaślepkę na kolejny, czwarty ślizgacz. Ja z niego nie korzystałem. Domyślnie trzy w zupełności mi wystarczą. Na środku jest sensor HERO 25K, a obok niego włącznik-wyłącznik myszki. Z przodu jest gniazdo micro USB do ładowania Pro X. W zestawie jest bardzo fajny kabel z dwoma hakami, które pomagają łatwo i precyzyjnie podłączyć kabel do portu ładowania myszki. W sercu myszki znajdziesz optyczny sensor HERO 25K. Jest on niesamowicie dokładny, a przy okazji nie zużywa dużo prądu. Sensor rejestruje ruch myszki dokładnie takim, jaki jest. Oprogramowanie nie będzie wygładzać, przyspieszać czy filtrować Twojego ruchu. Dzięki temu celownik w grze wyląduje dokładnie w tym miejscu, w którym chcesz.
Maksymalna prędkość, z jaką możesz przesuwać mysz, to ponad 10 metrów na sekundę, czyli 400 IPS. To zdecydowanie dużo więcej niż szybkość, z jaką ja ruszam myszką w czasie gry. Za szybkość połączenia myszki z komputerem odpowiada technologia Lightspeed. Jest to połączenie, które jest tak samo szybkie jak połączenie myszki za pomocą przewodu. Nie tracisz nic, a zyskujesz komfort myszki bezprzewodowej. Najważniejszą cechą Logitech Pro X Superlight jest niska waga. Być może wiesz, że baterie są ciężkie. Przed inżynierami Logitech stało pytanie, jak połączyć ciężką baterię z niską wagą przy zachowaniu długiego czasu działania myszki. Ostatecznie spełnili swoje zadanie wzorowo. Myszka jest lekka i działa nawet 70 godzin. To świetny wynik. A co jeżeli chciałbyś korzystać z myszki bezprzewodowej i całkowicie zapomnieć o konieczności jej ładowania? No to Logitech również ma odpowiedź. Bezprzewodowe ładowanie z podkładką PowerPlay. Zastępuje ona ładowarkę oraz odbiornik sygnału bezprzewodowego, czyli praktycznie dwa w jednym. Mysz jest nieustannie ładowana, gdy znajduje się na podkładce. Dzięki temu możesz całkowicie zapomnieć o podpinaniu przewodu do Pro X. Po zainstalowaniu oprogramowania G-Hub możesz konfigurować swojego gryzonia. W sterownikach zmieniasz DPI, funkcję działania klawiszy czy tworzysz sekwencję makro. Następnie przypisujesz je do wybranego profilu. Możesz mieć osobny profil do każdej gry lub tak jak ja, jeden główny, z którego korzystasz zawsze. W G-Hub znajdziesz również dokładny poziom baterii myszki i wiesz, na ile godzin jeszcze wystarczy Ci zasilania. Jak G Pro X Superlight sprawdza się w grach? Myszka jest dedykowana do gier FPS i głównie tam ją testowałem. Przyzwyczajony jestem do korzystania z ciężkich myszek, takich jak Logitech G502, który waży 114 do 130 gram. Ma on opcjonalne ciężarki w zestawie. Wystarczyła mi godzina spędzona w grach, abym zmienił moje preferencje o 180 stopni. Nagle stałem się fanem lekkich myszek i zadawałem sobie pytanie, jak mogłem tak długo żyć w błędzie. Mysz jest tak wygodna, że możesz całkowicie o niej zapomnieć. Staje się dosłownie przedłużeniem ręki. Nie staniesz się z dnia na dzień prograczem, ale na pewno ułatwi ci to drogę do sukcesu. Nie grało mi się komfortowo z myszką w czasie ładowania. Kabel jest wyczuwalny i po zaznaniu możliwości bezprzewodowych ciężko wrócić do kabla. Dlatego mysz ładuję, gdy nie korzystam z komputera. Jakość połączenia bezprzewodowego i działanie sensora HERO 25K oceniam wzorowo. Mysz mnie ani razu nie zawiodła. Trafiłem dokładnie tam, gdzie chciałem i tak jak deklaruje Logitech, nie odczuwałem żadnego wygładzania czy filtrowania. Aktualnie z myszki korzystam intensywnie już nieco ponad 2 tygodnie. Moja opinia o niej wciąż jest bardzo pozytywna i nie zmieniła się od pierwszego dnia. Chcesz wiedzieć, jakie wady ma Logitech Pro X? Ja Ci tego nie powiem, bo po prostu nie znalazłem żadnej. Możesz oczywiście narzekać na cenę, przecież zawsze mogłoby być taniej. Jednak w parze z jakością idzie wyższa cena. Po paru latach intensywnego grania możesz pomyśleć o wymianie ślizgaczy w myszce. I tych niestety Logitech nie ma w oficjalnej sprzedaży. Na plus mogę natomiast śmiało zaliczyć całą resztę. Świetny sensor HERO 25K jest doskonały dla wymagających graczy. Mysz ma niesamowicie niską wagę, fantastycznie leży w ręce, nawet bez korzystania z naklejek grip z zestawu.
Świetny czas pracy na baterii. Logitech Pro X ląduje na moje biurko jako główna mysz do gier i używania na co dzień. Trudno mi wyobrazić sobie coś, co przebije jej możliwości pod kątem gier FPS. Mogę Ci ją śmiało polecić, niezależnie czy jesteś początkującym graczem, czy profesjonalistą. Daj znać w komentarzu, czy przekonałem Cię do tego gryzonia. Jeżeli chcesz zobaczyć ciężką mysz z dodatkowymi ciężarkami, sprawdź Logitech G502. Trzymaj się i do następnego razu.